Cześć, dzień dobry, miłej niedzieli, zaczynamy nowości kosmetyczne. Po raz kolejny. I słuchajcie, powiedzcie mi, czy Wam się nie wydaje, że teraz jest jakoś tak słabo, bo od 3 odcinków czuję, że nie ma nic takiego jakiegoś mega szałowego, nie ma zbyt dużo tych nowości i troszeczkę mnie to dziwi, dlatego że teraz jest okres taki, gdzie wchodzimy powoli w lato i tych nowości powinno być dużo. Mówię to oczywiście w porównaniu do początku roku, gdzie tych nowości było tyle, że ja nie wyrabiałam, żeby w ogóle te filmy nagrywać. Co 2 tygodnie było pełno nowości, a teraz tak naprawdę zobaczcie, to jest moja zapisana strona na Instagramie, znaczy zapisany taki folder z nowościami. Mam też kilka rzeczy z Sephory i Rossmanna, ale poza tym nie ma nic takiego nowego. Nie wiem, dlaczego marki zrobiły sobie jakąś przerwę, czy o co chodzi. No ale pokażę Wam, co takiego ciekawego znalazłam w nowościach, z czym marki wychodzą, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. No dobra, no to co? Zaczniemy może najpierw od Fenty, bo faktycznie jest trochę tych produktów. I zaczniemy może najpierw od tej takiej bardziej kolorowej części, czyli od eyelinerów i pomadek. I to jest właśnie edycja limitowana, w skład w której wchodzą zestawy eyelinerów. 3 zestawy po 3 eyelinery i one mają kosztować każdy 35 dolarów. To jest dużo jak na eyelinery. I to są po prostu takie eyelinery po raz kolejny neonowe. I teraz chyba powiem to samo, co każdy, który wypowiadał się właśnie o tym produkcie. Kupiłabym, gdyby były one pojedynczo, a nie w zestawach, bo nie ma żadnego takiego zestawu, który w 100% by mnie satysfakcjonował. Tak naprawdę podoba mi się tylko jeden, może dwa odcienie, ten brzoskwiniowy, ten taki różowy i ten taki ciemniejszy róż. To są jedyne kolory, które mnie interesują i każdy z nich jest w innym zestawie, więc oczywiście nie kupię tego, no bo bez sensu, żebym kupowała jeszcze dwa kolejne tylko dla jednego i płaciła te 35 dolarów w złotówkach oczywiście. Kolejna kolekcja to są pomadki, 7 nowych odcieni, każda z nich ma kosztować 20 dolarów, czyli pewnie w Polsce będzie to około 80 złotych. No i tutaj już powiem, kolory są naprawdę ładne, szczególnie kiedy patrzycie tutaj na swatche. Jest to całkowicie coś innego, bo mamy tutaj jakiś turkus, jakiś błękit i tak dalej. I są to zdecydowanie kolory letnie, jeżeli jednak zważacie na to, jaki kolor nosicie latem, jaki kolor nosicie zimą, no to faktycznie jest to coś bardziej letniego. Podoba mi się opakowanie i to chyba tyle, więc też nie jestem zainteresowana, nie są to raczej kolory, które ja wybieram na co dzień, jak widać na załączonym obrazku.
Więc nie, ale do stałej kolekcji wchodzą produkty do ust, takie pielęgnacyjne, czyli balsam do ust, który ma kosztować też około 20 dolarów, więc pewnie około 80 zł. I peeling w sztyfcie, który ma kosztować 16 dolarów. Nie wierzę, żeby te produkty były na tyle fajne, żeby były warte tej ceny. Plus ten peeling pewnie szybko się skończy przez to, że jest w sztyfcie, a ten balsam też nie sądzę, żeby był warty aż 80 zł. To jest naprawdę bardzo dużo jak na balsam do ust. Mamy tyle świetnych balsamów w tańszych, przystępniejszych cenach jak Tisana, chyba o nim wszyscy już zapomnieli, ale jest dostępny, jak Carmex, jak Nivea i tak dalej, i tak dalej, więc nie uważam, żeby to były produkty, które po prostu warto kupować. Oczywiście, jeżeli okaże się, że są rewelacyjne i tak dalej, i tak dalej, no to może, ale nie sądzę. Jakoś szczerze mówiąc, jeżeli patrzę na balsam i on jeszcze jest w pędzelku, to to nie może być nic takiego, wiecie, konkretnego, tylko pewnie to będzie taki balsam fajny na co dzień. Ale żeby faktycznie mocno odżywić usta, to raczej nie sądzę. Coś, co bardzo mnie podekscytowało, nie oszukujmy się, przede wszystkim przez opakowanie. To jest nowa maskara z Too Faced, która nazywa się Dame Girl i ma kosztować nie wiadomo ile. O, ale to w ogóle jestem w szoku, bo tu jest Sephora francuska, a w Stanach ona nie jest jeszcze dostępna. Ciekawe. Ciekawe, czy jest w ogóle w Polsce, pewnie nie. Na stronie online na pewno jej nie ma, bo dzisiaj jeszcze obczajałam. No i to jest właśnie nowa maskara. Tu jest napisane, że ona ma przede wszystkim pogrubiać rzęsy. Ma pogrubiać, ma być intensywnie czarna, ma być długotrwała i ma utrzymywać podkręcenie rzęs. Opakowanie tak mi się bardzo podoba, że jeżeli będzie w Polsce i będą dobre opinie, to pewnie ją kupię, bo opakowanie to jest chyba jedno z ładniejszych opakowań maskary, jakie kiedykolwiek widziałam. Nie jestem jakoś osobą, która kupuje wszystko tylko i wyłącznie dla opakowania, ale ja lubię tusze do rzęs, lubię je testować, więc jeżeli okaże się być fajna maskara, to jak najbardziej chętnie ją przetestuję. Nie mogę się też doczekać, aż przetestuję maskarę z Too Faced Better Than Sex. Jeszcze jej nie użyłam, ale będę w przyszłym tygodniu, więc już jestem, wiecie, haha, nie mogę się doczekać, bo no faktycznie jest dużo osób, które bardzo lubią tą maskarę i jestem ciekawa, co ja będę o niej sądzić. A dzisiaj na rzęskach jakby co, mam Nablę tą Major Pleasure. I teraz mamy Huda Beauty, dwa produkty, jeden, który dosłownie przed sekundką się pojawił, a drugi, który już był wcześniej, czyli jak to się nazywa? Tantour. Kontur i bronzer, czyli produkt kremowy, który ma być kremem, ma być taką, jest konsystencją kremową, ale ma zamieniać się w puder. I mamy 5 odcieni, więc niezbyt dużo. Ten najjaśniejszy, który nazywa się Fair, wydaje się być dosyć ciemny i jak patrzę właśnie na to zdjęcie, to powiedziałabym, że on będzie dobry dla tej średniej karnacji, a nie dla tej najjaśniejszej. Chyba że jest to produkt, który rewelacyjnie się rozciera i nawet mimo tego, że jest ciemny, to pięknie się rozetrze. Nie wiem, zobaczymy. Ma kosztować $30, więc sporo. Ja jakoś też nie jestem wielką fanką produktów kremowych, więc nie sądzę, żebym go kupowała. Może podejdę do Sephory i sobie zesłoczuję, jeżeli będzie dostępny, ale raczej nie jest to coś, co mnie kusi, chociaż widziałam, że wiele osób faktycznie jest podekscytowanych tym produktem, więc może się okazać, że będzie to coś ciekawego. Z tego, co widzę, tutaj jest napisane, że jest to produkt, który bardzo łatwo się blenduje, jest odporny na trening, jest odporny na pot, jest odporny na wodę. No i co, ma być dostępny 17 maja. Nie wiem, czy w Polsce też będzie on dostępny od 17 maja. Zapewne najpierw on będzie dostępny w Stanach i dopiero później w Polsce. Chociaż wydaje mi się, że Huda Beauty mniej więcej w podobnym czasie wchodzi do Polski też, więc może będzie niedługo. No ale drugi produkt to słuchajcie, on dosłownie 47 minut temu się pojawił na Trendmoodzie. I to jest setting spray matujący. I nic więcej tak naprawdę o nim jeszcze nie wiemy. Ma być dostępny w maju. I tu jest napisane, czekajcie, bo tutaj jest tak: Waterproof Makeup Setting Ultra Matte Finish. Czyli będzie to bardzo matujący spray, no to już automatycznie nie jest to coś dla mnie. Ale słuchajcie, jeżeli macie bardzo tłustą skórę i ta strefa T bardzo szybko Wam się wyświeca, to to może być coś fajnego, bo raczej nie kojarzę innych tak popularnych sprayów, które byłyby matujące, bo są utrwalające, są rozświetlające, ale matujące? Nie kojarzę. No bo rozświetlające najbardziej popularne to oczywiście Anastasia, utrwalające MAC Studio Fix, Urban Decay All Nighter i tak dalej, i tak dalej, ale nie kojarzę, żeby był jakiś taki mega znany, matujący. Więc to może być coś fajnego, szczególnie właśnie dla osób z przetłuszczającą się cerą, szczególnie latem, więc to ekscytujące, może nie dla mnie, ale dla osób z tłustą cerą myślę, że tak. Dalej mamy Juvia's Place i nowa paletka. Rzadko mówię o tej marce, dlatego że zazwyczaj kiedy oni pokazują nowe nowości, ostatnio były bardziej takie produkty właśnie do twarzy, jak rozświetlacze i tak dalej. One są zbyt ciemne, bo właścicielką Juvia's Place jest osoba pochodzenia afroamerykańskiego, więc to kompletnie nie jest kolorystyka Polek. Więc nie mówiłam nic też o tym, bo wydawało mi się, że to za bardzo nikogo nie będzie interesowało. Ale teraz mamy paletę cieni, więc tutaj już jak najbardziej nazywa się Koral. I to mnie zdziwiło, kiedy ją zobaczyłam, bo tak naprawdę w tej palecie mam tylko dwa odcienie koralowe. A reszta już zdecydowanie nie jest odcieniami koralowymi. Ma kosztować $20. To, co jest fajne, to to, że faktycznie są tutaj cienie chłodne i ciepłe, czyli to jest to połączenie chłodnych i ciepłych tonów w jednej palecie, to jest oczywiście fajne. Czy mi się ta paleta podoba? Nie. Czy doceniam to, że jest inna? Tak, jak najbardziej, no bo jednak wiecie, w tym momencie większość palet wygląda... Ups! Wygląda tak, czyli ciepłe tony, coś turkusowego, to jest standard w tym momencie w tych paletach. Ja wam pokazała w ogóle pierwsze trzy, jakie tutaj złapię, wszystkie będą wyglądały tak samo, więc doceniam to, że ta paleta jest inna. Nie jest to coś, co mnie oczywiście interesuje, ale sama jakość cieni Juvia's Place jest bardzo fajna. Mam tutaj nawet pod ręką mini Masquerade z właśnie tej marki i to jest naprawdę bardzo fajna jakościowo paleta. Cienie są bardzo mocno napigmentowane, fajnie się blendują, no i jednak większość tych palet jest po prostu trochę inna. Nie macie takiej klasycznej palety z Juvia's, jak właśnie o tych, o których powiedziałam wcześniej. Jest zawsze coś innego, więc tutaj bardzo mocno doceniam. I kiedy ta paleta ma być dostępna? Niedługo. W Polsce, gdzie możecie kupić Juvia's Place, wydaje mi się, że jest na Minty Shopie, na pewno na Beauty Bay, wydaje mi się, że też jest na Cult Beauty, to nie są co prawda polskie marki, ale one wysyłają do Polski bez cła, bez podatku i tak dalej, i tak dalej. Czy mamy... No i ostatnia rzecz. Czy mamy coś jeszcze? Ostatnia rzecz, no oczywiście Nabla The Secret Palette będzie dostępna 22 maja i ona wygląda... Aha, no, przecież ja Wam tu wrzucam, po co ja Wam to pokazuję? Ona wygląda tak. I teraz co ja o niej myślę? Ja już w ogóle, bo ja dzisiaj przed chwilą nagrywałam czyszczenie toaletki z palet. I właśnie mówiłam o Nabli, że wydaje mi się, że wszystkie palety są trochę do siebie podobne. I teraz czy ta się jakoś mocno różni innymi? Znowu mamy róże, znowu mamy brązy. Tak jak właśnie Wam mówiłam, każda paleta ostatnio ma jakiś turkus w sobie. Ta tutaj też. Na pewno nie mogę się doczekać, aż ją dostanę i zobaczę te cienie na żywo, bo to jednak jest lekka różnica. Powinnam raczej ją dostać, no bo jestem na liście PR-owej Nabli, więc chętnie ją zobaczę, zmacam. Na swatchach ona wygląda pięknie, więc no jestem ciekawa. Szczerze mówiąc, jestem jej ciekawa. Podoba mi się jakość cieni Nabli, więc tutaj chętnie dowiem się czegoś nowego, pomacam, zobaczymy. Chcecie test, kolejną recenzję czegoś z Nabli? Dawajcie znać. I ostatnia rzecz, jaką mam zapisaną właśnie na stronie, na Instagramie, to jest coś z pielęgnacji, bo też mówiliście, że chcecie, żebym Wam mówiła o pielęgnacji, więc nowość, krem pod oczy z Koi.
I tutaj jest tak, to jest aktywny krem pod oczy, który ma roślinny czynnik wzrostu EGF, napina skórę pod oczami, działa profilaktycznie przeciw powstawaniu nowych zmarszczek, jest hipoalergiczny i nie podrażnia. No i tutaj, jak wiecie, ja bardzo lubię testować nowe kosmetyki do pielęgnacji. Uwielbiam kremy pod oczy, uwielbiam sera, uwielbiam maseczki, więc na pewno wydaje mi się, że dostanę ten krem. I możliwe, że nawet jeszcze dzisiaj, więc jestem ciekawa, jak on się sprawdzi, na pewno dam Wam znać, więc tutaj jak najbardziej jestem podekscytowana i będę miała dla Was zniżkę też na Koi. Minus 20%, jeżeli dobrze pamiętam, więc tutaj czekajcie, mam nadzieję, że Wam się to spodoba i że skorzystacie. I od razu, jak tylko dostanę ten krem, od razu zacznę go testować, żeby móc Wam też powiedzieć, czy jest fajny, czy nie, bo testuję teraz cały czas od dwóch tygodni jakoś ten krem do twarzy nowy. Ja jednak powiem Wam, że mam czasami takie marki, które lubię szczególnie za coś. I Koi właśnie jest taką marką, która w 100% satysfakcjonuje mnie, jeżeli chodzi o kremy do twarzy. Bo jeżeli właśnie mówimy tutaj o kremach, nie ma zbyt wielu marek, które do 100% jakby mi pasują. Koi taką marką jest, więc bardzo jestem ciekawa też, jak sprawdzi się u mnie ich krem pod oczy. No i oczywiście dam Wam znać. No i teraz wchodzimy na Sephorę. No i jeżeli jesteśmy już przy tej pielęgnacji, to faktycznie mam dwie rzeczy z pielęgnacji z Sephory. I to jest informacja ogólnie, że wchodzi do Sephory Sunday Riley. Jeszcze niech tylko wejdzie Ole Henriksen i ja jestem szczęśliwa. I ja już w ogóle nie będę miała potrzeby, żeby iść do Stanów na zakupy. Bo właśnie brakuje mi bardzo Ole Henriksen, dlatego że on ma rewelacyjne też produkty. Mam teraz w sumie 3 produkty, z każdego jestem mega zadowolona, więc bardzo bym chciała jeszcze Ole Henriksen, Sephora, halo, dzień dobry, witam. Ale mamy Sunday Riley. Na razie jest zestaw serum CEO Vitamin C Brightening Serum i olejek nano z retinolem, ta Luna Sleeping Night Oil. Podobno bardzo fajny produkt. I ten zestaw kosztuje 95 zł. Ale tutaj mamy 8 ml i 5 ml. Drogo. Teraz jest niedostępny. No, dużo. Ale Sunday Riley jest drogi, więc można było się tego spodziewać. Ale znowu kolejna mega ekscytująca rzecz. Summer Fridays. I dwie maski. Ta złuszczająca i nawilżająca, 195 zł za jedną maskę. Ja mam tą nawilżającą i muszę Wam powiedzieć, że używałam jej wcześniej. To było takie właśnie, okej. Więc teraz chcę, jeżeli już jest dostępna, chcę ją troszeczkę więcej poużywać, żeby móc Wam też powiedzieć, czy warto ją kupić, czy nie, bo wszyscy są z niej zadowoleni, tylko nie ja. Story of my life. Prawie. Więc na pewno chcę ją poużywać częściej i zobaczyć, czy jest warta tych 200 i wtedy na pewno dam Wam znać. Nie mam tej złuszczającej, mam tylko tą nawilżającą. Samo opakowanie bardzo mi się podoba, bardzo podoba mi się ten koncept, że to jest właśnie w tej takiej, wiecie, tej takiej, w której się tak fajnie Czajcie, nie? No, więc to jest Sephora Rossmann. Jedna w sumie tak naprawdę bardziej ekscytująca rzecz to jest Bell, paletka rozświetlaczy i bronzerów. Bardzo podoba mi się, jak wygląda ta paleta. Może nie wygląda jakoś mega drogo, ale jest kusząca, jest przykuwająca uwagę. I na pewno jak tylko się pojawi, lecę do Rossmanna obczaić. Mam ten bronzer nowy, nie nowy, on nie jest nowy, on jest dla mnie nowy. Fresh Bronze Powder. Jeszcze go nie używałam, dlatego że teraz jestem zakochana w tym momencie w Maybelline City Bronzer. Mam go też... Highlight! Sorry. Mam go też dzisiaj na policzkach. Highlight to, jakby już od razu ktoś chciał wiedzieć, to jest Amrezy połączona z turbopigmentem złotówką. I jeszcze troszeczkę dałam Hean tego złotego. Nie mogłam się oprzeć, przepraszam. Ale właśnie ma być ta paleta, ona ma być dostępna od czerwca i jeszcze będzie paleta róży, ona mnie jakoś mniej interesuje, dlatego że jestem zakochana znowu. Ja tylko jestem zakochana cały czas, słuchajcie. Piękne życie, piękne życie Wam powiem. Oczywiście nie mam tego produktu przy sobie. Ale w tym różu z Max Factora. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. I podkład. AA. Mam tylko jeden róż z AA i ostatnio kupiłam balsam do ust z AA, ale poza tym nie mam nic. Nawilżający podkład rozświetlający. Ja uwielbiam wszystko, co nawilża, uwielbiam wszystko, co rozświetla i jestem tylko ciekawa, czy to jest nowy produkt, czy to jest produkt zapakowany na nowo. Dajcie znać. Healthy Wear Foundation. Bardzo podoba mi się w ogóle nazwa, bo wiecie, jest Healthy Mix, jest też ten z Physicians Formula The Healthy Foundation, który też mam i też bardzo lubię, więc w ogóle lubię wszystko, co ma w nazwie Healthy. Więc Healthy Wear też mnie przekonuje. Tu mamy też, widzę, jakieś fruit ekstrakty i no, dajcie znać, czy on był wcześniej w kolekcji, tylko teraz po prostu jakby wypuszczają go na nowo, czy to faktycznie jest coś nowego, bo jeżeli tak, to bardzo chętnie to przetestuję. Wiem, że też chcecie, żebym Wam przetestowała ten podkład i go kupiłam. To jest Janda dobrze kryjący sceniczny make-up. Czy będzie make-up sceniczny? Zobaczymy. Będę testować. Najpierw jednak przetestuję podkład z Diora. Jutro będę go testować, więc też dam Wam znać. No i w sumie ostatnie dwie rzeczy to są z rzeczy z Cocolity nowości, Paese i właśnie współpraca Cocolity z Paese. Dwie nowe palety, nie muszę Wam tutaj nic wklejać, dlatego że mam je. One kosztują 7 dyszek, więc nie jest to tak tanio, ale wyglądają tak. To jest Indian Summer, a tutaj mamy Vivid View. Tak wyglądają te palety, bardzo podoba mi się ich opakowanie, fajnie wyglądają. No i jak możecie zobaczyć, to jest to samo co to, chociaż czemu są nazwy inne? To jest to samo?
No nie, dobra, nie. To nie jest do końca to samo, ale jak widzicie, właśnie całość opiera się na tym, że tutaj mamy taką czwórkę brąz, typowo takich cieni, żeby wykonturować powiekę. No i tutaj właśnie, jeżeli jesteście bardziej Indian Summer, tak, to macie właśnie takie bardziej różane, takie dusty odcienie, a jeżeli jesteście Vivid View, no to macie neonowe, które powtarzają się w palecie Rainbow Palette, też z Paese. Więc jeżeli lubicie coś bardziej takiego, chcecie neony, ale też chcecie coś bardziej neutralnego, no to ta paleta. No i zobaczymy, będę je testować niedługo, dam Wam znać, czy są warte swojej ceny, czy nie. Więc to są nowości z Paese. I już ostatnia rzecz, 130 zł, NYX Makeup, nie, Glitter Goals Cream Pro Paleta brokatów Cream. O, tego nie przeczytałam. No i no znowu to widzicie. To jest paleta z brokatami. Mamy 2, 4, 6, 8, 10 brokatów i kurczę, podoba mi się, powiem Wam. I macie, o nie, ja nie wiem, czy jeszcze dzisiaj jest, ale wiem, teraz na Cocolicie jest promka minus 10% na wszystkie produkty nieprzecenione. Więc to, czy ja jej potrzebuję? Tu mamy właśnie, fajne mamy kolory tych brokatów, ale czy ja będę ich używać, czy ja potrzebuję czegoś więcej niż Turbo Pigment, który mam dzisiaj zresztą na oczach i to jest odcień Bugs? Nie wiem. Nie wiem, moi drodzy, ale mi się podoba. Co sądzicie? Czekam na Waszą informację. Ale to jest to, co znalazłam ostatnio z nowości. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Liczę na to, że za 2 tygodnie będzie coś jeszcze ciekawszego. Czekamy na kolejne nowości. Wiem, pewnie będziecie mi pisać w komentarzach, czy widziałaś, że Hania pokazywała nowe Turbo Pigmenty, w sumie Turbo Plus. Tak, widziałam. Nie chcę na razie jeszcze o tym mówić, dlatego że pewnie to będzie za parę miesięcy, tak jak czekam cały czas na tą paletę koralową, która była ogłoszona już dawno, dawno temu. Już Wam pokazywałam swatchy na początku roku. Dalej tej palety nie mam, więc no, logicznie, że jej nie mam, jeszcze jej nie kupiłam, jeszcze w ogóle nie wyszła. Więc po kolei wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało już ostatecznie. Też jeżeli jeszcze Was bardziej interesują nowości z Glam Shopu, to Hania pracuje w tym momencie nad podkładem, co też jest dla mnie mega ekscytujące, bo to będzie pierwszy taki właśnie produkt już płynny, kolorowy z Glam Shopu. Więc też na pewno kiedy będzie, to go kupię i przetestuję. Ale w tym momencie już dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam miłej niedzieli albo jakiegokolwiek innego dnia, w którym to oglądacie. I widzimy się oczywiście w poniedziałek. Do zobaczenia. Pa!